Moi drodzy, już bardzo blisko święta Bożego Narodzenia. Niebawem zasiądziemy wspólnie do wigilijnego stołu w naszych domach, w naszych rodzinach. Będziemy dzielić się opłatkiem i składać sobie serdeczne życzenia. Jako Pallotyńska Szkoła Nowej Ewangelizacji i Wspólnota Przyjaciele Oblubieńca chcemy na ten świąteczny czas przekazać serdeczne pozdrowienia i życzenia. Przede wszystkim tego, aby Jezus naprawdę narodził się w tym roku w naszych sercach. Aby Jego przyjście dało naszym rodzinom prawdziwy i głęboki pokój. Aby ręce zostały wyciągnięte do zgody, by pomiędzy nami było wiele życzliwości, uprzejmości oraz prawdziwej miłości. Moi drodzy, za chwilę będziemy się dzielić opłatkiem, będziemy składać sobie w tym gronie, w którym na co dzień pracujemy, serdeczne życzenia. Pamiętamy o Was i tak jak zawsze polecamy się Waszej modlitwie również w tym świętym czasie. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.